Dzień dobry moi kochani, witam na dogrywce propozycji od Moni z kanału Nie Tylko Zdrapki. Miałam propozycję na Paradiso i krzyżówkę, wyszedł remis. Kto oglądał, wie, jaki remis, więc wszyscy głosowali, no wszyscy, prawie wszyscy, bardzo duża część e, moich widzów w komentarzach głosowali e, za dogrywką. Oczywiście, jak najbardziej. I taki zbieg okoliczności się stał, że pani podała mi dwie dziewiętnastki, bo w końcu dorwałam krzyżówkę. Dziewiętnastka Paradiso i dziewiętnastka krzyżówka. Także przy okazji teścik numeru dziewiętnaście. Krzyżówka nadrapana. Powiem Wam, że bardzo fajnie się układa, bo dużo liter wydrapanych. W bonusie brakują tylko dwie K i L. I na dole mam dwa słowa. Tu przez pomyłkę zdrapałam R. Tego nie ma, no chyba że jeszcze będzie, bo się rozpędziłam z A i zahaczyłam o R. No chyba że jeszcze dadzą. Zobaczymy. No to troszeczkę zbliżę i dokończymy tą krzyżówkę, a Paradiso zostawiłam całe. To chyba nie będzie aż takie tak długo trwało. I mamy W. I szukamy W. Mamy tutaj W. I tutaj mamy W. I jeszcze było E. No właśnie, ja przygotowuję i szybko się spieszę i gubię. E, tutaj W nie widzę wcale i w ostatniej mamy mrowisko. Tu mamy W. No i ciekawe, jak to teraz, tu jeszcze było F. Jak to teraz wyjdzie? Wtedy był remis. Kolejna literka to S. I tu mamy S. Tu mamy S. No, tu jeszcze było O. I szukamy S. No i chyba wszystkie. Ostatnia, ostatnia, jeszcze jedną, jeden wyraz. Jest osa, jest w ostatniej, czyli krzyżówka na prowadzeniu.
Trzy w tej, w której jeszcze mnożymy. To dopiero będzie mnożenie. Jest R. No to fajnie. Wydrapałam już to R, to przez pomyłkę to fajnie, że dali. Nie będzie mnie tu myliło. R, R. Ale fajnie, krzyżówka wygrana. Tu mamy Brema pierwszy wyraz. Tu mamy R. I w ostatniej tu jeszcze było S. Tu mamy R. Kolejna literka. Zapowiada się naprawdę ciekawie. Literka J. Ile tam będziemy mnożyć? Na pewno aż razy jeden. Bo tak zawsze dają. Jak jest wygrana, to jest razy jeden. Tu literkę J widzicie, czy nie widzicie gdzieś? Jak widzicie, to krzyczcie. Albo pukajcie w ekran. <laughs> Literka J, J, J jest tu. I ja więcej nie widzę. Ezop, Osa i Ada. Ale fajnie. Literka L. No i też się robi przy bonusie gorąco. Jeszcze tylko brakuje K. Dobra, tu szukamy na razie L. L i tu się nigdzie więcej nic nie tworzy w tych innych krzyżówkach. W środkowej mamy lotto. Było W. Wcześniej było W. Tutaj mamy pierwszy wyraz lawa. Było też Y. I było I. No ale to nic nie zmienia. Aha, Brema i lawa. Tutaj mamy dwa wyrazy w takim razie. I tu literka L dołoży. Trzecie, czwarte słowo. No niestety, ale nie. Ostatnia literka, czy to będzie K? No, no tym to polecieli grubo. Literki V. A nigdzie niestety nie ma. No dobra, co było w bonusie? Uuu. Dlatego nie było literki K. A mnożymy razy jeden. No to wiadomo przecież. I mamy B B. Ale to też bardzo cieszy, bo krzyżówka wygrana. No to co na to Paradiso powie nam.
Zacznę stąd chyba drapać, bo nie wiem w jaką stronę. Flaming. Tutaj flaminga nie widzę, tu nie widzę, tutaj widzę i tutaj też nie widzę. Kolejny symbol to jest delfin. Jest delfin. Chyba że Paradiso też da zwrot i będziemy znowu robić dogrywkę, jak będziecie chcieli. Jak uda mi się krzyżówkę oczywiście dorwać. Płetwy. Płetwy, płetwy. Gdzie są płetwy? Tutaj są płetwy. I teraz mamy kostium. I kostium. Gdzie jest kostium? Tu jest kostium. Tylko raz. No to tutaj się naprawdę źle zapowiada kompas. Słabo dają te symbole. Tu mamy kompas. No co po jednym. I katastrofa się wydarzyła, bo już trafiłam na kontrolne, ale zasłoniłam. To lecimy w tą stronę. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. No to tu będzie krabik, krabik. Chociaż jedna kontrolna o niczym nie świadczy, bo tutaj i tak jak się wydrapie linię, to już jest wiadomo, ile się wygrało. Najpierw tą linię trzeba stworzyć. I fala, czy gdzieś jest jeszcze fala? Ja nie widzę. Dobra. Drugi rząd palma. Palma jest. Hmm, tu palma jest. Więcej nie ma. Shorty. Shorty są. Kolejne to jest rozgwiazda. Rozgwiazdka. No co tak kiepsko z tymi symbolami, albo kiepsko z moim wzrokiem, nie wiem, ośmiornica. Jest rozgwiazda. Dobra. Ośmiornica jest.
I tu rozgwiazda. Teraz mamy termometr. Termometr tu, tu, tu. Teraz mamy tęczę. Tęcza jest tutaj i tutaj. Aha, tu już jest sześć, to koniec. Teraz okularki. Okularki, okularki są tutaj. Teraz mamy cytrynkę czy pomarańcz, jak to tam, jak kto woli. Dla mnie to bardziej jak cytryna wygląda, bo to jest żółte, a nie pomarańczowe. Ryba. Ryba jest. Tu ryba jest. Aparat. Aparat daje linię dwadzieścia złotych. Aparacik, czy gdzieś jeszcze jest aparacik? To już Paradiso w takim razie wygrywa. Aparacika więcej nie widzę. Nutka. Nutka, gdzie jesteś? Tu są nutki. Teraz mamy arbuza. Arbuza tu. Arbuza tu i tu. No to jakby dali deskę, to dziesięć tysięcy, ja się wcale nie pogniewam. A dali napój. A napój jest tu. I napój więcej nie ma. Czyli jest jedna linia dwadzieścia złotych. Tutaj. Kontrolna odsłoniła mi się C. I to się zgadza. Także rywalizacja bardzo udana, bo obie zdrapki wygrały, ale wygrywa Paradiso, bo daje dwadzieścia złotych, a krzyżówka dziesięć, czyli tylko zwrocik. Na dwadzieścia złotych wkładu trzydzieści odzyskałam, czyli jestem dziesięć złotych na plusie. Zaglądajcie na kanał Nie Tylko Zdrapki do Moni. Ja Ci dziękuję za tą poprzednią propozycję, a widzom dziękuję za, za to, że chcieli dogrywkę. Dogrywka bardzo udana, super. Wszystkich serdecznie i cieplutko pozdrawiam. Serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Pa!